Fragmenty powieści Izabelli Frączyk, Kobiety z odzysku oraz Kobiety z odzysku Trudne wybory czytają dla Państwa Agata Petela
I Izabella Frączyk, autorka.
Zapraszamy do słuchania.
Zapraszamy do zasłuchania.
Boże, co jest grane? Dziewczyny, trzymajcie mnie, bo ja chyba śnię! Krzyknęła. I co ja mam teraz zrobić? Zuzka miotała się bez sensu i rozglądała się dookoła jakby w poszukiwaniu ratunku. No iść, przecież już się umówiłaś, odparła rzeczowo Felicja. Przynajmniej nam opowiesz, jakie żarcie serwują w tej reklamowanej luksusowej knajpie. Och matko, no to idę. Westchnęła z rezygnacją i sięgnęła po swoje pareo, po czym szybko odłożyła je na leżak i bez pytania capnęła kwiecistą kieckę Gośki. Zuzka, przecież to jest na ciebie za małe. Nie wleziesz w to, stwierdziła Gośka. Muszę wejść, nie mam wyjścia. Roztrzęsiona szamotała się z przyciasną sukienką, która mimo że elastyczna, niebezpiecznie trzeszczała w szwach na zuzkowych krągłościach. Może być? Nie wyglądam w tym jak zasznurowana świąteczna szynka? Może być, uspokoiła ją Gośka. Idź już, nie wypada, żeby czekali. Idę. Zuzka odwróciła się na pięcie. Ależ mnie wkręcił cham jeden, pomstowała w duchu. Niby taki tiu, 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 a tu na mnie rodzinę nasyła. Właściwie to chętnie poznam te rodziny, ale jak mi znowu wyjadą z wielbłądami, to chyba będę nieelegancka i im ucieknę. No ale rodzice mieli czarujący, pocieszyła się, dodając sobie odwagi i otworzyła drzwi zarezerwowanej sali.
W pierwszej chwili poczuła się w tej pożyczonej sukience jak przybysz z innej planety. Nie to co reszta kobiet, po których było widać, że wystroiły się na poważnie. Żałowała, że nie miała czasu pójść do pokoju i przebrać się w jakiś ludzki ciuch, no ale trudno, poradzi sobie jakoś. Bała się wziąć głębszy oddech w obawie, że kiecka jej strzeli na biuście, więc tylko wciągnęła brzuch i uśmiechnęła się szeroko.
Och, jakże miło cię widzieć, moje drogie dziecko. Usiądź proszę obok mnie, powiedziała Nesaim i znacząco poklepała dłonią sąsiednie wyściełane krzesło.
Zuza ostrożnie przysiadła się pomiędzy nią a ojcem Ahmeda, podświadomie czując, że to miejsce najbardziej honorowe z honorowych. Ahmed usiadł dokładnie naprzeciwko, a obok niego pozostałe dwie żony szejka, po bokach zaś cała grupka córek. Już po krótkiej chwili dało się zauważyć, że to elita elit, znakomicie wykształceni, oczytani, biegle władający obcymi językami. Zuzka, osoba pozbawiona kompleksów, nagle poczuła się jak jakaś uboga i nieokrzesana krewna z zapadłej prowincji. W progu stanął szef kuchni we własnej osobie i z namaszczeniem wprowadził do sali długi sznur kelnerów w liberiach i z talerzami pod eleganckim przykryciem. Na stole znalazły się przepyszne homary. Zuzka delektowała się powoli w obawie o wytrzymałość ciasnej sukienki, ale homara nie mogła sobie przecież odmówić. Następnie podano rozmaite specjały lokalnej kuchni, których Zuzka skosztowała już tylko symbolicznie. Nie żałowała, bo nie były smaczne. Rodzice jej egipskiego adoratora grzecznie, ale stanowczo wypytywali Zuzkę o wszystko, co jej dotyczyło.
Dziewczyna jakoś się wreszcie pozbierała i odzyskała sprawność umysłu. Większość zawoalowanych, niedyskretnych pytań sprytnie obracała w żart i nie zdradzała im zbyt wiele. Pod koniec spotkania, skądinąd przemiłego, żałowała, że trzeba się rozstać z tak fantastycznymi gospodarzami. Wszystko byłoby super, gdyby nie Ahmed, który nie był jej do niczego potrzebny. Skończyli jeść i Muhammad gestem dał rodzinie hasło do odwrotu. Kobiety bez szemrania wstały od stołu, grzecznie się skłoniły na pożegnanie i całe towarzystwo ruszyło do wyjścia, ponownie budząc w hotelu wielkie poruszenie. Nesajem zaproponowała młodym spacer we dwoje i na pożegnanie serdecznie ucałowała Zuzkę.
Kochanie, naprawdę szalenie miło było nam ciebie poznać. Jesteś wspaniałą kobietą i wcale się mojemu synowi nie dziwię. Dziękuję za zaproszenie, to dla mnie zaszczyt, odparła Zuza.
Nesajem w obstawie swojej osobistej ochrony udała się do limuzyny. Na placu boju pozostał już tylko zakochany Ahmed. Zuzka tylko na to czekała.
Człowieku, czyś ty do reszty zwariował? Pogięło cię czy co? Bezczelnie zaskakiwać mnie gołą na leżaku i nawet nie dać mi szansy się przebrać? Zuzka wpieniła się na całego. Ale moi rodzice chcieli... No, nie miałem czasu, żeby cię uprzedzić. Tłumaczył się niepewnie. Jasne. Srali muszki, będzie wiosna. Co takiego? Zdziwił się. No, że muchy srają. Co? A to takie polskie powiedzenie. Chyba coś zamotałam przy tłumaczeniu na angielski. No nieważne. Wyjdziesz za mnie? Zapytał cicho. Tak, jak śnieg tu spadnie, a mnie kaktus na ręce wyrośnie. Rozwścieczona postanowiła załatwić sprawę raz na zawsze. Ale ojciec ma dużo kasy i naprawdę może zaoferować tyle wielbłądów, ile tylko... Czy wy do reszty powariowaliście z tymi cholernymi wielbłądami? O co tu chodzi? Mamy dwudziesty pierwszy wiek, płaci się kartą kredytową, a nie wielbłądami. Myślałam, że Polska jest jeszcze zacofana w porównaniu z wielkim światem, ale u nas nikt nikomu za żonę nie płaci krowami i nie oblicza wartości narzeczonej wedle aktualnej ceny skupu żywca. Pomijam już fakt, że małżeństwa zawiera się z miłości i uczuciami się u nas nie handluje. Zuzka rozsierdziła się nie na żarty. Chciałem dobrze, zdołał się wtrącić Ahmed. Posłuchaj, lubię cię, ale nic z tego nie będzie. Ja już mam swoje miejsce na ziemi i bynajmniej nie jest to Egipt. Mam swoją pracę, swoje zainteresowania, swój dom i swojego mężczyznę. Poza tym jestem katoliczką, nie smakuje mi wasze żarcie, nie podoba mi się wasza pustynia, nie kocham cię i nie jestem na sprzedaż. Czy to jasne?